Słyszałem, że na home office lubicie sobie pooglądać Netflixa i przeciążacie serwery. Nieładnie. Jeśli to prawda, to mam dla Was coś fajnego, czyli listę nowych filmów i seriali na Netflixie, które trafią do usługi w kwietniu. Trochę tego jest, więc kompletną listę znajdziecie w opisie tego filmu, a ja wybrałem dla Was najciekawsze moim zdaniem tytuły. Usiądźcie więc wygodnie i zaczynamy. Na początek oryginalne produkcje Netflixa, czyli takie, których nie obejrzycie u konkurencji. pierwszego kwietnia w usłudze pojawi się drugi sezon Sunderland aż po grób. To składająca się z ośmiu odcinków opowieść o mieszkańcach Sunderland, którzy uwielbiają swój miejscowy klub piłkarski. A nie jest to łatwa miłość, szczególnie po wypadnięciu zespołu z Premier League. trzeciego kwietnia zaznaczcie sobie w kalendarzu grubym, czerwonym flamastrem, bo właśnie wtedy pojawi się na Netflixie czwarty sezon kapitalnego hiszpańskiego serialu Dom z papieru. Wiem, że tak jak ja zaprzyjaźniliście się z profesorem i jego gangiem złodziei, a jak zapewne pamiętacie z końcówki trzeciego sezonu, wszystko się posypało. Czy ekipa się podniesie, a profesor nie oszaleje? Przekonamy się o tym już niedługo. Dowiemy się też, czy producentom uda się utrzymać świetny poziom trzech poprzednich sezonów. trzeciego kwietnia obejrzycie też komedię Coffee and Kareem, opowiadającą historię o tym, jak dwunastoletni chłopak chce się pozbyć nowego faceta swojej matki, który przy okazji jest policjantem. Będą przestępcy, będzie sporo akcji i mam nadzieję sporo zabawy oraz dobrego humoru. dziesiątego kwietnia obejrzycie serial Brew Brothers, o czym? O dwóch braciach prowadzących browar. czternastego kwietnia natomiast zobaczycie zarejestrowany z udziałem publiczności w State Theatre w Minneapolis program komediowy Chrisa Dilla No Pain. piętnastego kwietnia do usługi trafi pierwszy sezon projektu Niewinność, opowiadający historię ośmiu niesłusznie skazanych osób oraz wysiłki organizacji walczących o unieważnienie niesprawiedliwych wyroków. Poznacie wady amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości oraz to, z jakimi konsekwencjami wiąże się niesłuszne oskarżenie oraz późniejsze osadzenie w zakładzie karnym. Bardzo ciekawie zapowiada się oparty na faktach dramat Sergio, opowiadający o byłym czołowym dyplomacie O N Z oraz Betonowe złoto, w którym dowiecie się co nieco o oszustach na rynku nieruchomości. Tyler Rake Ocalenie to natomiast historia najemnika, w którego wciela się hollywoodzka gwiazda Chris Hemsworth. Podejmuje się on arcytrudnej misji odbicia z rąk porywaczy syna międzynarodowego barona narkotykowego. Czekam też na zajęcia pozalekcyjne opowiadające o z pozoru zwykłym uczniu, który jest mózgiem operacji kryminalnej i wiedzie podwójne życie. Netflix to nie tylko filmy i seriale na wyłączność, ale również produkcje na licencji. W kwietniu do usługi trafią między innymi trzy części Facetów w czerni, dwie części Rodziny Addamsów, Noc żywych trupów, Świat Wayne'a i Karate Kid. Tak, to ten kultowy film o malowaniu płotu i woskowaniu samochodu.
Wax on, right hand. Wax off, left hand.
Do tego Karate Kid cztery Mistrz i Uczennica, no i chętnie przypomnę sobie również Maskę Zorro. Zajrzyjcie koniecznie do opisu, no bo ta lista jest naprawdę długa i w Netflixie w kwietniu pojawi się sporo produkcji. Jak sami widzicie, Naprawdę sporo. I myślę, że nawet siedząc w domu nie będzie czasu, żeby to wszystko obejrzeć. Szczególnie, że tak jak ja pewnie macie sporo zaległości z premier marcowych. Napiszcie w komentarzach, na który film lub serial czekacie najbardziej. No i jeśli podobał Wam się film, chcecie więcej takich zestawień, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się przy okazji kolejnego materiału. Trzymajcie się, cześć!